Hej widzowie! Hej, heju! W ogóle dzisiaj live w OBS-ie, ponieważ na StreamYardzie mam limit i nie mogę robić tam w ogóle live'ów, więc jak będą jakieś opóźnienia, no to przepraszam, ale ja po prostu nie mogę ciągle nie robić live w StreamYardzie, no sami rozumiecie. Tak. Heju Xlena Xd1601. Heju. Ogólnie mam tak. Ustawiłam sobie dwie nowe opcje na moim kanale. Pierwsza jest taka, że czat jest dla subskrybentów, a druga to, że jest tryb zwolniony na 2 sekundy, bo są takie nowe opcje. To nie... Hej Juri Tyleczka, co się stało? Hej Maja Lol, o to moje wicki, to <laughs> normalne. Ogólnie no tak. I patrzcie co mam. Patrzcie, mam takie kozackie wiewiórki jako cenzura, co nie, na prezenty, więc już ją miałam dawno temu, ale no tak, <laughs> nie używam OBS-a, więc tak. Hej, tak. Heju, co się stało? W ogóle co tam u was? Heju. Ogólnie sorka za jakiekolwiek opóźnienie, ale to nie moja wina jakby coś i no tak. No. U mnie dobrze, Majelol, a co u ciebie? Czekamy na osóbki, kochani. Czekamy na osóbki, tak. Tak. Okej, dobra. To czekamy na osoby. Możecie coś... Czekajcie, zaraz będzie losowańsko. Odpalam StreamYarda, znaczy Stream Change'a. I tak. Można wpadać na mój serwer Discord. Serdecznie na niego zapraszam. I ogólnie możecie powiedzieć, czy mnie dobrze słychać i tak dalej. Osóbka ma pakiet z tego. Nawet nie jest najgorsze, ale te włosy są brzydkie mega.
U mnie nawet spoczko. Fajnie, fajnie. Okej, robimy, kochani, losowańską na jakiegoś preza. Dobra, piszcie, kochani, prezik 2. Piszemy prezik 2. Dać coś na koło, grafikę i typy. Hej wszystkim! Dobrze ciebie słychać, dziękuję. Tak, możecie wpadać na mój serwerek DSC, piszemy prezik 2. Boję się strasznie, że będą jakieś opóźnienia, naprawdę, i no. Bo jak będą jakieś opóźnienia, to mega źle. Synem. Więc no tak. Mogę ci wysłać mój nowy... Okej, dobra, spoko, to wyślij. Okej. Okej. Wyślę sobie do wszystkich, że mam live Jorga. I napiszemy sobie też w statusie. I tak. Okej, kochani, piszcie prezik 2. I tak. Okej. Tutaj już piszę do moich widzów. Okej. U mnie trochę opóźnione, wiem, przepraszam was z góry za to, ale no. Co byś dała za skrzydła Firefox i koronę i za, nie wiem, doznaj plus mod. Mogę ci dać takie coś. Heju, niebieskie ciastko. Okej, dobra. Więc no tak, może dać jakiegoś preza, czy nie? Okej. Czekajcie, kochanie, sobie ogólnie coś sprawdzam. Ale tak.
U mnie jest troszkę. No to dobrze, że nie aż tak. Dobrze, że nie aż tak, bo jak trochę, to już nie jest najgorzej. Więc no tak. Więc no tak, można, kochani, coś dać. Ty mnie znasz z Oliwki Dripki konta. Ale chodzi mi coś z Unii. Aha, to nic. Sorka. Mojego arta. Okej, dobra. O, hej, Maja. Tak, znam cię. A co? Okej, zobaczę twoje. Okej. Czekajcie, kochani. Napiszemy sobie w statusie. Live na kanale. Okej. Widzę, że masz chyba pakiet owieczkowy, ale nie jestem pewna. Jaki jest twój ulubiony kolor? Ja ogólnie lubię prawie każdy. Znaczy najbardziej lubię takie jasne, pastelowe. To są moje też na te, ale w sumie każdy kolor lubię w różnym stylu, każdy kolor lubię. Lubię. No fajny art, tylko że taki no zwykły, jakby każdy mógł zrobić, ale no. Ja mam takie opóźnienie, że twoja wiadomość jest w połowie czatu, a nie... Nie, czekaj, ja mam takie opóźnienia, że moja wiadomość jest w połowie czatu, a nie pisze się tu, aż tak jest. Aha, okej. Bo ja ciebie lubię, ale ty do mnie się i było mi trochę smutno. No sorka, jakby... Pamiętam, jak ja zaczynałam z kanałem pisać, to wtedy pisaliśmy do siebie, ale no wiesz. No bo... No, zapomniałam jakby, no tak. Okej. Jeszcze, kochani, Prezik 2, tak. Kurde, co ja klikam, nieważne. Okej, wszyscy są zaznaczeni. A tutaj piszecie coś mi, oj, sorka.
No, nie wiem, ale nie wiem dlaczego, ale jakby jak mówię, to mi się ten głos bardzo przypomina z moją twarzą Movie Star albo ten w ogóle look. O, nie wiem. Okej, i w ogóle tak, może coś dać na koło, czy grafikę. Zacina mi live troszkę, wiem, bo akurat na sezoniu. Ej, nie obrazisz się, jak powiem, że zaraz... Nie, no nie obrazisz się, spoko, ale się nie promuj, błagam. Kolorkiem pakiet z tamtego. Raczej nie, kochani, ponieważ jakby mi się mega podoba ten kolorek, ale no. Ojej, w ogóle mogę was ostrzec przed tą osobą, bo to jest oszustka. Dowiedziałam się od mojej widzki i bo ona chce po prostu rozdrobnić unikaty i tym oszukując, więc ja ją chyba wyrzucę ze Znaj. Nie wiem, nie chcę mieć oszusta w Znaj, okej? Więc tak, uważajcie na tą feskę. Ja chyba wiem, jaki ty masz. Nie, sorka. Mi mega mu się podoba. Czerwony kolor niezbyt lubię. Masz jakieś rzeczy do szkoły? Nie, nie mam, kochani, są wakacje. Trzeba się cieszyć wakacjami. Czego wy już o szkole gadacie? To jest taki żal. Serio. A teraz chcę sprzedać, żal. Wyrzucę ją z Znaj, ok, ok. Nie no, bez urazy, ale no tak, jakby... Ja już od początku myślałam, coś podejrzewałam, że to jest oszust. Bo chciałam go rozdrobnić i no. Ona mnie okradła buty Billy... Co? Ona mnie okradła buty Billy i kokardę Pixel. Okej, kto ci ukradł? Jakby jak mówisz o mnie, to nie wiem. Jakby jak mówisz do mnie, to ja ci nic nie ukradłam. A nie wiem, o kim mowa. Więc no tak.
Nigdy w życiu nikogo nie oszukałam, jakby coś. Tylko może się tak zdarzyć, że ktoś po prostu mi coś dał, no wow, jak każdy. Ale no tak, więc można dać jakąś preskę, będzie mi miło, co nie? Włączymy sobie naszą cenzurę. O, wiewióreczki, tak. I w ogóle, kochani, dodaję za Unii, przepraszam. Więc tak, piszcie, kochani, prezik 2, za jakieś 10 minut losuję coś takiego i tak. O. Co mówiłaś, że jest oszustka. Jakby coś mówiła, się pisze przez ukreskowane, ale dobra. Że jest kto jest oszustką niby? Ale kto? Nie pamiętam. Co? Więc no tak, można coś dać, kochani, hich. O, dobra, nasza widzka jest. Kochana, chodź na live. Okej. A dodałabyś za kilka pozder? Tak, w sumie. Nie chcę piratów. Jeju, włosy pirackie są bardzo brzydkie, bez urazy, ale no, od początku mi się ten pakiet nie podobał, jak go poznałam. Sama nie wiem, czy jest sens wchodzić. No jasne, że jest. No jasne, że jest, proszę. Okej, dobra, to za chwilkę będę ten. Ja mam tylko animkę Drip. No to zawsze to jest coś. Animka Drip jest droga, 40 tysięcy. No. 6, 7. W sensie... Za 6 pozder dodałabym cię do znaj, tak. Za to...
To też za buty z tego co z nie mam co dać, chyba że czekajcie. Dragons... Albo nie. Nie wiem totalnie co mogę dać, bo ja nie wiem ile ten pakiet będzie warty. Więc wolę na razie nic nie dawać. Ogólnie mi się ten pakiet nie podoba, butki są ładne, ale nie wiem. Wezmę na fioletowo. Jakby fioletowo nie takie. Ładne są, ale nie wiem. Kiedy mogę dać? Teraz możesz dać. Teraz możesz dać jakby no. Teraz możesz dać. Ogólnie na MSP się czcionka jakaś zrobiła inna, jakaś płastsza. Nie, ty nie dałaś tej sukienkę Kuki na koło, co nie? Nie. Ojejciu, dziękuję za pierwszy prezent na tym live'ie, o Boż. Och, zobacz prezy. Magnolia. Koło złote. Nie, nie sellam, bo nawet nie mam czego, bo prawie wszystkiego nie wymieniam. Koło. Jeju, ej, mega ci dziękuję za sukienkę Kuki. Omg. Zara Reska ciągle tak ubiera, jakieś śmieci, nieważne. Jeju! Omg, mega ci dziękuję! Ojejciu. O. Nie sellam. W sensie ja mogłabym jakieś selnąć, na przykład włosy wiosenne, ale po prostu nie mam PSC. Jakieś takie mało ceny mogła selnąć, ale no. Aha, okej. Ale jak to nie był? Jak to przyjechałaś? Przecież ty jesteś chłopakiem chyba. Jakby... Bo ty jesteś Oliwka Dripka. Czekaj. Ja nie wiem. Przecież ty jesteś chłopakiem. Przecież ty kilka miesięcy temu mówiłeś mi, że jesteś chłopakiem. To dlaczego teraz piszesz, że jesteś dziewczyną? Wytyfy. Kim ty w ogóle jesteś? Oliwka Dripka, jakby... Okej, nieważne. Mówiłeś mi, że jesteś chłopakiem, więc nie wiem.
Więc napisz na czacie, kim <laughs> jesteś. Bo jak jesteś dziewczyną, to znaczy, że wcześniej mnie okłamywałeś, że jesteś chłopakiem. Okej. Dobra, piszcie, kochani, prezik 2, błagam. Dlaczego mam taką małą aktywność? Wczoraj też miałam 18 osób, to jest nie fair. To jest nie fair. Nie, nie, nie fair. Okej. Kochani, ja chyba kończę tego live'a, ponieważ ja po prostu mam, nie wiem, w ogóle prezów nie dostaję, smutek. No tak. No i sorry, chciałam. Aha, okej. Więc no tak, można dać preza. Łe, błagam, niech ktoś da preza, bądźcie dobrymi widzami. No tak. No kochani, ja kończę tego live'a, ponieważ ogólnie jak, nie wiem, jak w kolejnym live'ie będę mieć taką małą aktywność, to rozważę decyzję, czy nie odejść jakoś tydzień albo 2 tygodnie od YouTube'a, bo no tak, heju, XD, no kończ dam na koło, ale w sensie co, Dinozaur Pimpuś, heju, po prostu mam taką małą aktywność, jejciu, nie wiem. No spoko, jak chcesz dać na koło, no to daj. Kręcisz? Nie, nie przez to kończę, po prostu mam taką aktywność małą, kochani. Ale heju, Dinozaur Pimpuś. Czekajcie.
I tak, kochani, macie wszystko w opisie. PS. Jest złote i srebrne. Masz w opisie. Tak, więc no jak chcecie dać na koło, no to dajcie, bo jakby jak mówicie mi, że jak teraz mi nie dacie na koło, to znaczy, że jest kłamstwo i będę mega smutna, jak będziecie kłamać, że coś dacie na koło, bo jest niemiłe, już wolę nie usłyszeć, że coś dacie, co nie? I no, mogę dać, jasne. Tylko błagam, nie, że mówicie, że dacie, a nie dacie, bo to, no tak. Jasne, ale na jakie? No, mega się cieszę, Dinosaur Pimpuś, że w ogóle nie odeszłaś z tego. No, z MSP. W ogóle nie da się odejść z MSP, serio. A, prowadzę tak live. Aha, teraz dam, poczekaj, dobrze. Okej, ale w sensie na jakie koło i co dasz, bo to zależy. Ale ładny kolor. Tylko jest taki gorset, czy co to jest, nie wiem. I no spoko, to czekam. Można też ogólnie dać coś na moda, grafikę itp. Tak, tak. To dajesz? Boże, nie żebram, co wy macie z tym w ogóle? Mówię po prostu, że mogę wam dać coś za to, Boże. Wiesz co?
Ja cię chyba wyciszę za wyzywanie, serio. No tak. Okej, dobra, czekam. Jakby mówię wam tylko, że możecie dać Unii na jakieś koło grafikę. Nie wiem, chciałabym wam ekstrakcję jakoś zrobić, albo nie wiem, jakąś grafikę. No, lubię robić grafikę. Chciałam puścić, ale tutaj dla was... Właśnie, masz dymek kal. Nie, nie, nie mam. Niestety, złote koło. Aha, okej. Wow, dziękuję za budki ten. Ojejciu. No to zostaw te myśli dla siebie, okej? Dzięki. Jakby nie musisz wszystkiego pisać na czacie. Wow, dziękuję bardzo, Nela. Okej, okej. Już sobie zapisuję. Nela 111B. Złote koło, okej, muszę dwoma złotymi kołami zakręcić. Więc gites, dziękuję bardzo, Basia, okej. W ogóle, kochani, ja już chyba będę kończyć tego live'a, tylko zakręcę wam kołem, ponieważ jakby muszę coś zrobić jeszcze, okej? Muszę coś zrobić. Więc niebieskie ciastko, napisz nick. Niebieskie ciastko, napisz nick. Widzisz, wygrałeś. Więc no tak, gratulacje. Napisz nick. W sensie masz nick Oliwka Dripka, czy masz jakieś nowe konto, bo nie wiem. Okej, to zakręcisz tak, kochani, ogólnie teraz po live'ie rozdaję wszystkie nagrody i jakby kręcę kołami, więc nie musicie się martwić. Od razu po live'ie dostaniecie swoje nagrody czy coś. Napisz nick, masz czas do minuty. Masz czas do minuty, please. A co wygrałeś? Okej. Hej, już Wisia, ja kończę już live'a, więc przyszłaś na koniec, ale no. Papatki, kochani.